Szanowny kolego, przygotowujemy w życiu rozkładówkę poświęconą poetom, których debiuty książkowe ukażą się niebawem. Zamieścimy kilka utworów każdego z tych poetów z króciutkim omówieniem. Was chciałby omówić kolega Błoński.
Was chciałby omówić kolega Błoński. Pisałaś do mnie jak do jakiegoś partyjnego.
Ty byłeś zawsze taki czysty, taki po właściwej stronie, a tu szuja partyjna, choć kobieta jak ona śmie.
Wisełko zostaw. W końcu przecież rzuciłaś legitymację partyjną. Byłem o rok od niej młodszy. Wiele lat zabrała mi choroba. Ta słynna choroba dwubiegunowa, na którą umarło tylu sławnych ludzi.
Postępkiem swoim, oddaniem poematu w ręce obywatelskie twórczości, wbiłeś moje obolałe serce trzy miecze.
Swoim oddam obywateli twórczości me obolałe moją P S.
P! W kopercie jest mały prezent.
W kopercie jest mały prezent. Spinacz.
Ja jestem prosta dziewczyna i piszę wszystko, co myślę. Jak się będziesz śmiał ze mnie, to ja się utopię w Wiśle.
Postanowiłem wrócić na dwór cesarza. Jeszcze raz spróbuję, czy można tam żyć. Pozwól, o panie, bym rozumiał innych ludzi, inne cierpienia, inne języki, a nade wszystko, żebym był pokorny. To znaczy ten, który pragnie źródła. Czy ty pamiętasz, ty kochasz, czy twój na wieki Frąckowiak?
Tamaryszku, błagam, nie szalej!
Niestety, mój pan nie korzysta z zabiegów. Chyba zacznę go tłuc laską po tej głupiej pale. Frąckowiak tęskni.
Tęsknił i pamiętał na tyle, że dwa miesiące później przysłał mi swoje wiersze zebrane z dedykacją Wisławie Szymborskiej, bo my z niej wszyscy.